Sprawa podziału administracyjnego kraju osiągnęła już moment wrzenia. W kuluarach politycznych cały czas trwają nerwowe przepychanki i liczenia głosów. Trudno się dziwić, że radni zarządu naszego miasta urządzili tak liczną pikietę przed zamkiem na ulicy Święty Marcin. To nie tylko było skandowanie haseł, nie tylko transparenty, ale całość podkreślił i jednocześnie urozmaicił zespół Kameleon. Każdego uczestnika trzeciego Forum Regionów Rzeczypospolitej witano oklaskami i okrzykami typu Wolsztyniaki to Poznaniaki czy Wolsztyn do Wielkopolski. Spotkanie Stowarzyszenia Gmin Regionu Wielkopolski otworzył przewodniczący pan Bogdan Lachowicz i od razu udzielił głosu burmistrzowi naszego miasta oraz burmistrzowi miasta Międzychód, który również przybył na to spotkanie, proklamując przynależność do przyszłego województwa wielkopolskiego. W swoim wystąpieniu pan Jan Koziołek podkreślił, że mieszkańcy Wolsztyna nie mają nic naprzeciw utworzeniu województwu lubuskiemu, ale sercem i tradycją opowiadają się za Wielkopolską. Następnie burmistrz odczytał oficjalny protest mieszkańców, odczytał poparcia miast ościennych, przytoczył uchwały z roku 1993 i 98 jasno podkreślające nasze stanowisko. Dokumenty te zostały oficjalnie złożone na ręce przedstawiciela premiera, ministra Barczyka. Cóż, pozostało nam tylko czekać i wierzyć, że głosy nasze zostaną uwzględnione. Na pełną relację z tego dnia zapraszamy po serwisie informacyjnym.
Ja myślę, że te słowa, które przytoczyłem, przyjeżdżając do Wolsztyna, będą prawdziwe. Dziękuję bardzo.